Dlaczego Rosja uważa Ukrainę za swoją własność? Kto wywołał pomarańczową rewolucję i Euromajdan? Jaką rolę w konflikcie odgrywają Stany Zjednoczone? I kto w światowej grze mocarstw odgrywa rolę pionków? Kulisy wojny na Ukrainie. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza i Jarosława Kornasia. Dostępna na capitalbook.pl.
Wojna na Ukrainie nie jest w interesie krajów europejskich, to jest jasne, bo w kraje europejskie, zwłaszcza Europy Wschodniej, tutaj Polska jest tego najlepszym przykładem, obawiają się, że wojna się przeniesie na ich terytorium i nie jest to obawa pozbawiona sensu. <clears throat> Ale proszę Państwa, czy tak rzeczywiście będzie? No, mówiono wcześniej o tym, że wojska Putina zamierzają zająć Naddniestrze, zamierzają zająć Mołdawię. Rzeczywiście wiele na to wskazuje. Ja przypominam, że w Naddniestrzu stacjonuje garnizon wojsk rosyjskich. Armia mołdawska liczy 3,5 tysiąca ludzi, jest bardzo słabo wyposażona. Mołdawia jest krajem de facto płaskim. Tam są stepy, te stepy, które jeszcze Henryk Sienkiewicz opisywał w trylogii. Mołdawia jest krajem de facto prawie w ogóle nieuprzemysłowionym. Tam jakiś przemysł jest w okolicach Kiszyniowa. No, zajęcie Mołdawii rzeczywiście może być dla armii rosyjskiej kwestią, jeśli nie godzin, to dni. Tym bardziej, że we wschodniej Mołdawii stacjonują wojska rosyjskie. Ten region jest separatystyczny, silnie prorosyjski. Jego władze mogą się zwrócić z wnioskiem o przyłączenie do Federacji Rosyjskiej. I to jest też kolejny argument przemawiający za tym, że Rosjanie będą chcieli na pewno bez względu na jakiekolwiek straty zająć Odessę. Bo <clears throat> Odessa nie tylko, kontrola nad Odessą, nie tylko da im kontrolę nad ostatnim ukraińskim portem nad Morzem Czarnym, ale też stworzy im bazę wypadową chociażby do zajęcia pozostałej części Ukrainy i do zajęcia Naddniestrza, czy de facto jego przyłączenia, bo trudno sobie wyobrazić, żeby ta armia rosyjska, która tam stacjonuje, walczyła z drugą armią rosyjską, no i do zajęcia ewentualnego Mołdawii. W tym wszystkim jest też jeden element bardzo niepewny w osobie białoruskiego umiłowanego przywódcy towarzysza Łukaszenki. Łukaszenka jest uzależniony od Putina. Białoruś de facto, chociaż nie de jure, de facto jest już gubernią rosyjską. Białoruś jest silnie zintegrowana z Rosją gospodarczo, wojskowo. Białoruś użyczyła swoich terytoriów wojskom rosyjskim. Ukraińcy się boją, że z terenu Białorusi, z którego już przecież wystrzeliwano pociski w stronę, rakiety w stronę Ukrainy, może wyjść kolejna ofensywa lądowa przeciwko Ukrainie.
Co oczywiście nie jest przesądzone, ale jest prawdopodobne z tego względu, że właśnie Łukaszenka, któremu kolejne kraje europejskie zamykały drogę do integracji Białorusi z Europą, no, stał się takim załóżnikiem, giermkiem Putina. On oczywiście w wypadku klęski Rosji też spadłby w polityczny niebyt, co jasne. Natomiast teraz wszystko wskazuje na to, że Łukaszenka zachowa się tak, jak każe mu Putin, a Putin może mu kazać wpuścić dodatkowe swoje wojska na Białoruś i po prostu pozwolić na atak na Ukrainę z terytorium Białorusi. No, dla Ukrainy, która już broni się bohatersko, no, byłaby to katastrofa zupełna. To by oczywiście zmieniło obraz tej wojny, to by ją przeniosło bliżej Polski, a zatem bliżej NATO. No i to by realizowało ten plan, który, jak wszystko na to wskazuje, mają Rosjanie, czyli docelowo zająć całą Ukrainę. Zresztą na taki plan wskazuje niechęć Rosjan do rozmów pokojowych. Gdyby rzeczywiście armia rosyjska tam ponosiła klęskę za klęską, to Rosjanie szybko by zasiedli do rozmów pokojowych, zaczęliby znowu porozumienia mińskie honorować. Tymczasem to Ukrainie się spieszy do rozmów, a Putin stawia żądania. Chcecie rozmów, dobrze, odblokujcie porty. NATO odpowiada nie, znaczy zdejmijcie sankcje. NATO odpowiada nie zdejmiemy sankcji. No, potem okazuje się, że w perspektywie mamy kryzys żywnościowy, no to znowu jest apel do Putina, odblokuj porty. Putin mówi dobrze, odblokuję porty, ale zdejmijcie mi sankcje. No to NATO mówi nie. I tak na dobrą sprawę Putin nie wydaje się być człowiekiem, który tym specjalnie by się przejmował. No okej, no nie zdejmą sankcji, to nie zdejmą, tak myśli. Niech sobie głodują, my im nie damy jeszcze ropy i gazu, w związku z czym wojna może się toczyć dalej. Rzeczywiście <clears throat> każdy czas gra na froncie na niekorzyść strony ukraińskiej. Po pierwsze dlatego, że sankcje rosyjskie nie spowodowały, wbrew powszechnemu oczekiwaniu, takich szkód w rosyjskiej gospodarce, jak się spodziewano, a w gospodarce ukraińskiej tworzą potworne szkody. Po drugie wreszcie Rosja ma możliwości ciągłego uzupełniania swoich strat. Ukraińskie media, ukraińskie wojsko, ukraiński sztab generalny podaje codziennie mnóstwo informacji, mnóstwo różnych zdarzeń mówiących o demoralizacji rosyjskiej armii. Oczywiście ja nie mam wątpliwości, że ten poziom demoralizacji rosyjskiej armii jest ogromny, ale wydaje mi się, że są to mimo wszystko przypadki jednostkowe. Rosja będzie ściągać do tych pobitych jednostek uzupełnienia obywateli swoich z biednych regionów Rosji, takich chociażby jak tam Kałmuków, Dagestańców czy innych. I Ci, którzy pojadą, oni nie będą walczyć za Putina, oni będą walczyć za matuszkę Rosję. Oni są przesiągnięci tą propagandą mówiącą o tym, że Ukraińcy to są naziści, faszyści, którzy tam jakoś spiskują przeciwko Rosji. No to jest nic nowego, zawsze rosyjska propaganda tak działa. Ale nie zapominajmy, że w tych biednych regionach Rosji bilet do wojska zawsze kojarzył się z perspektywą szybkiej poprawy statusu materialnego. I ten przysłowiowy Wania, żyjący w biedzie, który za przeproszeniem szczać chodzi za chałupę drewnianą, który nie ma na buty, to jak on dostanie bilet do wojska, to sobie zaraz uzmysłowi, że jedzie gdzieś, gdzie będzie mógł nałupić się, nakraść, przewiąże sobie sznurkiem Kałasznikowa na szyi i bosy pójdzie w pieriod za matuszkę Rosję. I takich Waniów Putin ma miliony do dyspozycji, w związku z czym on będzie te straty na bieżąco uzupełniał. Ukraina nie jest w takiej dobrej sytuacji. Tym bardziej, że no, mówi się o tym, ukraiński sztab generalny podaje ciągle informacje o rosyjskich stratach. Nie ma tego jak zweryfikować i to nie zostanie zweryfikowane, bo informacje o tym, ile żołnierzy poległo na froncie, po obu stronach to są informacje ściśle tajne i oczywiście wiadomo, że ukraiński sztab generalny będzie wyolbrzymiał straty rosyjskie, ale jeżeli będzie je wyolbrzymiał, to znaczy, że będzie podawał nieprawdziwe. Więc w te informacje o stratach moim zdaniem nie należy wierzyć. Z kolei Ministerstwo Obrony Rosji będzie mówiło o stratach ukraińskich, a nie o stratach własnych, co też jest oczywiste, bo żadne Ministerstwo Obrony na świecie prowadzące wojnę no nie mówi o swoich stratach. Więc nie wiemy, jakie te straty są naprawdę i się tego nie dowiemy. Natomiast no, możemy szacować w dziesiątkach tysięcy ilość rannych, chociażby od tej artylerii. No, wiadomo, że o ile Ukraińcy, można powiedzieć, górują nad Rosjanami, jeśli chodzi o bitność, no bo bronią swojego kraju, tam ta wojna wywołała bardzo silną falę patriotyzmu, o tyle Rosjanie górują nad nimi, jak chodzi o artylerię. Zresztą artyleria jest głównym punktem strategii działania głównodowodzącego obecnie siłami rosyjskimi, czyli generała Aleksandra Władimirowicza Dwornikowa. On stosuje na Ukrainie dokładnie tą samą strategię, którą stosował wcześniej w Syrii. To znaczy najpierw przykryć oblegane miasto nawałą ognia artyleryjskiego, co przecież widzieliśmy w Mariupolu, co widzieliśmy w Berdiańsku, a teraz widzimy w Siewierodoniecku. Następnie, co jeszcze nie zostanie zniszczone artylerią, to niszczyć przy pomocy ataków lotniczych i dopiero później puścić tam czołgi i piechotę. Tak można się domyślać, że taki będzie los kolejnych miast, kiedy ofensywą kieruje generał Dwornikow.
I zwróćmy też uwagę, że no nawet jeżeli te miasta ukraińskie czy wioski przechodzą z rąk do rąk, to przecież to już jest morze ruin. Przecież Mariupol, proszę Państwa, dzisiaj wygląda jak Warszawa w 1945 roku, po powstaniu warszawskim. Morze ruin. Morze ruin. I to wszystko każe postawić pytanie o to, jakie są możliwe scenariusze geopolityczne rozwiązania za zakończenia wojny. Otóż widzimy, że ukraińska armia stawia tak dzielnie czoła rosyjskiemu najeźdźcy z jednego powodu, z powodu wsparcia, jakie dostaje w sprzęcie, w broni, w amunicji od państw Zachodu, głównie od Stanów Zjednoczonych. Ale to też pokazuje, że gdyby nie ta broń, nie te dostawy, nie to wsparcie, to Ukraina już by padła. I to prowadzi do takiego wniosku, że Ukraina w każdej chwili może paść, jeżeli Zachód zdecydowałby się przestać ją wspierać. Czy tak się może stać? Może, dlatego że za kilka miesięcy zachodnie społeczeństwa mogą być już zmęczone pomocą Ukrainie, bo przecież płacą za to. Kierowcy widzą na stacjach rosnące ceny paliw. Przecież ja wróciłem no właśnie z Włoch, tam ceny oleju napędowego, benzyny to już dochodzą do 1,9 euro, czyli są jeszcze, jeszcze wyższe niż w Polsce, dramatycznie wysokie. To może wywoływać takie zniecierpliwienie, zniechęcenie opinii publicznej do dalszego angażowania się w wojnę, chociażby w postaci właśnie wspierania ukraińskiej armii. No, druga kwestia to jest to, o czym mówił pan Putin, czyli jesienią trzeba będzie ogrzewać, zimą trzeba będzie ogrzewać dziesiątki milionów domów, fabryk, biur, szpitali w Europie. No i może być niezbędny do tego rosyjski gaz. Ropa. No, sankcje na ropę spowodowały to, że państwa rozglądają się za innymi źródłami dostaw ropy. No, konsekwencją tego jest pośrednio ten wzrost cen. To wszystko przeciętny wyborca w tych krajach będzie widział i może być takie oczekiwanie opinii publicznej w tych krajach, żeby jednak przestać się w tą wojnę angażować. Druga kwestia jest taka, że kolejne państwa zaczynają się wyłamywać z wspierania Ukrainy. Węgry. Viktor Orban mówi wprost, że nie przyłączy się do pakietu sankcji. Wiadomo dlaczego. Dlatego, że współpracuje z Rosją gospodarczo, dlatego, że gospodarka węgierska jest uzależniona od dostaw rosyjskiego gazu i rosyjskiej ropy. Widać, że Niemcy coraz mniej się angażują w pomoc Ukrainie, bo po prostu przestaje się im to opłacać. Niemcy są strategicznym partnerem Rosji i kanclerz Scholz liczy zyski i straty ze współpracy z Ukrainą i ze współpracy z Rosją.
I niemożliwość współpracy z Rosją, że Rosja to był główny rynek zbytu dla niemieckiego przemysłu, coraz mniej się kanclerzowi Scholzowi podoba. Ale widać pewne zniecierpliwienie też ze strony Francji. Więc tak na dobrą sprawę główną forpocztą pomocy dla Ukrainy są Stany Zjednoczone. A Stany Zjednoczone mają jeszcze inny problem. Rosnącą potęgę Chin. Chiny okazują się być głównym wygranym wojny na Ukrainie, dlatego że z jednej strony odłączenie Rosji od systemu SWIFT spowodowało, że transakcje walutowe z Rosją idą przez Chiny, Chińczycy na tym zarabiają. Po drugie stworzyło i wzmocniło jeszcze sojusz rosyjsko-chiński, wymierzony, co tu dużo mówić, w Stany Zjednoczone. I Stany Zjednoczone są teraz w takim momencie, że muszą uporać się z rosnącą potęgą Chin, dlatego że jeżeli tego nie zrobią, to stracą pozycję światowego hegemona właśnie na rzecz Chin. Stanom Zjednoczonym się ta perspektywa bardzo nie podoba. I Stany Zjednoczone są, mimo swojej całej potęgi, niestety już upadającej, powoli upadającej, Stany Zjednoczone są już zbyt słabe na to, żeby same stawić czoła Chinom. I potrzebują do tego sojusznika. Takim sojusznikiem naturalnym wydaje się Rosja. O ile teraz sojusz rosyjsko-chiński, współpraca rosyjsko-chińska się rozwija, no właśnie ze względu na to, że oba kraje są przeciwko Stanom Zjednoczonym, o tyle może nastąpić reset. Przecież resety w stosunkach Rosji z Zachodem następowały wielokrotnie, za czasów prezydentury Baracka Obamy dwukrotnie. I Amerykanie, dla których najważniejszym celem w polityce zagranicznej będzie zdławienie rosnącej potęgi Chin, spojrzą na Rosję i będą próbowali Rosję przeciągnąć na swoją stronę. I wiadomo jest, że główną kartą przetargową wtedy może być Ukraina. Być może Amerykanie już o tym wiedzą i już wzmacniając teraz tak bardzo szeroko, tak na taką skalę pomagając Ukrainie, właśnie szykują sobie grunt do negocjacji z Putinem, żeby Putinowi tym bardziej zależało właśnie na odpuszczeniu Ukrainy, no bo przecież głównym kierunkiem ekspansji rosyjskiej, jeśli chodzi o wpływy, to jest kierunek zachodni, czyli Europa. Jeśli chodzi o obszar Azji Południowo-Wschodniej, Rosja nie ma tam jakichś wielkich strategicznych interesów, a Stany Zjednoczone i Chiny mają. I można, należy nawet spodziewać się takiego scenariusza, że Amerykanie się dogadają z Rosją przeciwko Chinom i po prostu w zamian za poparcie w rozgrywce z Chinami będą musieli Putinowi odstąpić Ukrainę. Taki scenariusz jest bardzo, bardzo, bardzo realny. No i teraz rodzi się pytanie, gdyby taki scenariusz rzeczywiście się spełnił, to co to oznacza dla Polski? No, dla Polski oznacza to niestety nic dobrego, bo po pierwsze będziemy mieli na północy i na wschodzie granicę z Rosją czy z gubernią rosyjską, de facto całą, z wyjątkiem 106 km granicy z Litwą. Po drugie, armia rosyjska będzie bardzo blisko polskich granic, ale też jest jeszcze trzecia kwestia. Otóż Polska jest jedynym państwem, która oficjalnie wspierając Ukrainę, oficjalnie o tym mówiła, co spowodowało, że my de facto, wspierając jedną stronę konfliktu zbrojnego, weszliśmy w konflikt z drugą stroną, co drugiej stronie, czyli Rosji, no, dało pretekst do działań przeciwko Polsce, do różnych działań. I można mieć niestety obawy, a ja takie obawy mam, że Polska będzie no, też przedmiotem tej rozgrywki, tej roszady, tej negocjacji między Rosją a NATO, bo być może Rosja, urażona przez te działania polskie, zechce przeciwko Polsce jakieś konsekwencje wyciągnąć i zgodę na to również może sobie wytargować przy ewentualnych rozmowach ze Stanami Zjednoczonymi na temat Chin i Ukrainy. Ta sytuacja wygląda z perspektywy Polski bardzo, bardzo źle. Mam nadzieję, że te czarne scenariusze się nie sprawdzą, czego sobie i Państwu serdecznie życzę. Do zobaczenia.
Dlaczego Rosja uważa Ukrainę za swoją własność? Kto wywołał pomarańczową rewolucję i Euromajdan? Jaką rolę w konflikcie odgrywają Stany Zjednoczone? I kto w światowej grze mocarstw odgrywa rolę pionków? Kulisy wojny na Ukrainie. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza i Jarosława Kornasia. Dostępna na capitalbook.pl.